Witam Was serdecznie. Słuchajcie, wielkie oburzenie, bo człowiek mówi o 500+, tak, że 500+ powinno być wpompowane, te całe środki finansowe powinny być wpompowane w gospodarkę, a więc stworzenie miejsc pracy i warunków do możliwości zatrudniania ludzi, a nie okradania i ludzi, i przedsiębiorców, i zmuszania przedsiębiorców do zatrudniania na 1/4 etatu, czy tam, proszę Państwa, na najniższą krajową. Jesteśmy permanentnie wszyscy oszukiwani. Te 500+, proszę Państwa, te 13 emerytury, 14 emerytury to jest nic innego, tylko kupowanie głosów przez rządzących, a jednocześnie wspieranie kapitału zagranicznego poprzez wyprowadzanie majątku polskiego i zadłużanie, bo 500+ się wzięło, proszę Państwa, nie z wypracowanych środków przez Polaków, tylko z kredytów bankowych. Polska nie ma żadnych zakładów przetwórczych, nie ma żadnych fabryk, nie ma przemysłu, nie ma nic, co by dawało wartość dodaną do PKB, a PKB, środki, które wpływają do budżetu, pochodzą tylko i wyłącznie z okradania mikro, makro przedsiębiorców, tych takich, proszę Państwa, małych Polaków, którzy do budżetu, tych 2 milionów Polaków, którzy do budżetu przekazują środki finansowe. Więc jesteśmy permanentnie wszyscy okradani i z tego nawet nie starcza, więc cały czas dług publiczny rośnie, zadłużenie rośnie potężne, a nasze państwo bawi się w rozdawnictwo środków finansowych. Ja nie mówię, że 500+ nie powinno trafiać do ludzi, tych, którzy naprawdę bardzo tego potrzebują. Ale jeżeli ktoś zarabia 4-5 tysięcy złotych, ma dwójkę dzieci i jeszcze dostaje 500+ na dzieci, to jest już absurdalna, proszę Państwa, sytuacja. Pieniądze nie biorą się z powietrza. Pieniądze nie wiszą na wierzbie, że je można pozbierać, tylko pieniądze muszą się wypracować. A więc normalnie myślący prezydent, normalnie myślący rząd tworzy wartość dodaną z własnego, proszę Państwa, narodu, polskiego narodu, z polskiego przemysłu, z polskiej stoczni, z polskich przedsiębiorców, polskich, proszę Państwa, wartości dodanych, a więc fabryk i tego wszystkiego, co by było polskie. Dzisiaj nie mamy nawet roweru polskiego, a Państwo się kłócicie, że przecież w Europie, wszędzie w całej Europie jest 500+, jest Kindergeld, tak? Porównujecie nas do Niemiec. My do Niemiec to możemy się porównywać, proszę Państwa, jedynie, tylko i wyłącznie <clears throat> W jednej sprawie, że mamy te same sklepy niemieckie w Polsce, Lidla, które sprzedają kurczaczka za 3,14 właśnie z tych 500+, z tuczu nakładczego kapitału zagranicznego, który w Polsce te skażone, trujące kurczaki, warzywa, to wszystko, proszę Państwa, jest importowane. Te kurczaki są tu u nas w tuczu nakładczym hodowane i sprzedawane jest. Więc te 500+ nie jest wartością dodaną, które zostaje tutaj wydane. Pierw musieliśmy się u nich zadłużyć po to, żeby później u nich kupić zatruty towar i oni, nie płacąc podatków na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, transferują te środki za granicę. W związku z powyższym budżet państwa i polski obywatel i zarówno państwo polskie nic z tego nie ma. Państwo polskie ma tylko strutych ludzi, których trzeba następnie z naszego budżetu leczyć. Więc puknijcie się w głowę, jak nie rozumiecie, co jest grane, jak jest prowadzony mechanizm. Mechanizm okradania narodu poprzez zadłużenie. Damy narodowi pieniążki, niech leci do markeciku, tam sprzedamy mu kurczaczka, jak dzisiaj w Lidlu tuszkę za 3,14 za kilogram. Tak dokładnie to wygląda. Nawpierniczacie się chemii, po czym będziecie latali do lekarza, a później znowu u nich w Big Farmie musicie kupić leki. Wspieracie kapitał zagraniczny, zadłużamy szpitale, idziemy równią pochyłą na dno za jeszcze własne pieniądze za zadłużenie. Przyjdą na koniec i będą wam zabierali mieszkania, domy. To, co właśnie powiedzieli ci wysłannicy agentury izraelsko-amerykańskiej czy amerykańsko-izraelskiej, nasze kamienice, a wasze będą ulice. Jeżeli naród nie pojmuje, że 500 plus, na 500 plus trzeba zarobić i trzeba mieć pieniądze. Niemcy, wy chcecie porównywać nas do Niemców, do Szwajcarów, do Holandii, do Danii? Przestańcie wierzyć w te zakłamane, fałszywe mordy, czy to Platformy Obywatelskiej, czy tej pisiowskiej bandy, czy, proszę Państwa, tej całej reszty polityków. Nie ma żadnego polityka, który będzie mówił otwarcie i uczciwie prawdę. Ta banda złodziei, w tym polskim Sejmie, stosując socjotechnikę, okłamuje całe społeczeństwo i robi wodę z mózgu społeczeństwu. Po to was sprowadzili do takiego poziomu, żebyście musieli dostawać te 500+. To po to zniszczono zakłady, to po to zniszczono miejsca pracy, żebyście teraz się cieszyli, że wy dostaniecie te 500+. Za te 500+ to trujecie tym syfem marketowym własne dzieci i jeszcze wspieracie kapitał masoński, bo to wszystko jest jednej grupy kapitałowej. Oni sobie tak stworzyli od produkcji żywności, poprzez przetwórstwo tej żywności, poprzez banki, poprzez markety, poprzez handel przejmują majątki całych narodów, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Jeśli dany kraj nie ma, proszę Państwa, swojego handlu, swojego przemysłu, swojego przetwórstwa, swojego rolnictwa, to jest w ciasnej dupie. I tutaj trzeba jasno i wyraźnie o tym mówić. Nie mówi o tym kandydat Konfederacji, nie mówi, proszę Państwa, wam nikt. Nikt nie mówi o truciu polskich dzieci za te właśnie jeszcze 500+. Dlaczego pan Bosak z mównicy sejmowej nie mówi o raporcie Najwyższej Izby Kontroli, o systemie przetwórstwa rolno-spożywczego zagranicznego, o tuczu nakładczym i że za te 500+ trute są polskie dzieci? Potraficie do mnie pisać, bo napisałem, że 500+ jest transferem tylko i wyłącznie środków i wyprowadzaniem środków za granicę, wyniszczaniem polskiego rolnictwa, ponieważ cały surowiec i 95%, proszę Państwa, produktów znajdujących się w marketach to jest, proszę Państwa, towar z zagranicy, pochodzący z zagranicy. Więc wspieracie z tych 500+ rolników zagranicznych i system przetwórstwa rolno-spożywczego zagraniczny, który truje tutaj w Polsce Polaków, ponieważ nie funkcjonuje sanepid, nie funkcjonuje państwo, nie funkcjonuje prezydent, nie funkcjonuje premier, nie funkcjonuje minister rolnictwa, minister finansów, nie funkcjonują organy państwa, prokuratura, ABW. ABW potrafi najeżdżać rolników. To wam mogę powiedzieć, że już byli i się pytają, jakie nastroje są społeczne wśród rolników. Właśnie to wtedy, proszę Państwa, funkcjonują organy państwa, ABW. Nie tam, proszę Państwa, gdzie jest machlojka, gdzie jest przekręt, gdzie panuje układ zamknięty w ministerstwach. To właśnie tak stworzono system, żeby pierw wam zabrać miejsca pracy, upokorzyć was, zrobić najniższe dochody, potem, żeby wziąć, zaciągnąć w zachodnich bankach 500+ i za te 500+ łazicie do marketu. Wiecie, ile z tych pieniędzy wraca do budżetu państwa? W granicach około 8% z VAT-u, nic więcej. Reszta środków finansowych z tych 500+ wytransferowana jest za granicę i przyjeżdża co miesiąc nowy towar. Nowy towar i nowe zadłużenia. Więc, proszę Państwa, trzeba stworzyć miejsca pracy, trzeba stworzyć warunki, trzeba odbudować przemysł, trzeba odbudowywać wszystko, co jest w Polsce, co zostało rozkradzione i znacjonalizować majątki tych złodziei, którzy na to pozwolili. To trzeba zrobić, proszę Państwa. Trzeba przeanalizować to wszystko i zastanowić się, jak odbudować Polskę. Odbudować Polskę jest bardzo prosty sposób. Nie przeszkadzać narodowi. To, co mówił Lepper. Wy nam nie przeszkadzajcie, nie okradajcie. Kraj zostanie odbudowany, ale żeby to się stało, to Polską muszą rządzić Polacy, a nie masoni. Nie masoni. A dzisiaj jasno i wyraźnie mówię, czy to będzie PO, czy PiS, proszę Państwa, czy PSL, kraj będzie sprzedawany cały czas, bo dalej te same kurwy, proszę Państwa, i złodzieje, proszę Państwa, przy korycie. I to oni tworzą wam taką legislację, oni tworzą wam takie prawo, żebyście żyli w iluzji, że jesteście wolni, żyjecie w wolnym kraju, w wolnym państwie, w państwie, które jest bezpieczne, w państwie, które dba. Dzisiaj, proszę Państwa, nawet gaz i prąd kupujemy z zagranicy, kupujemy go z Czech albo z Niemiec. A więc z czego, proszę Państwa, mają być pieniądze? Z czego ma być budżet? Skąd ma się wziąć na te 500 plus i te 13 emeryturki? Za chwileczkę zobaczycie, jaki będzie krak w tym kraju, że nie będzie na emeryturki, nie będzie na 500 plus, skończy się zabawa i zacznie się wtedy prawdziwy problem. A wtedy dopiero zaczniecie <clears throat> dostrzegać to, o czym mówiłem. Nie chcecie pojmować, nie chcecie słuchać. Słuchacie tej jedynki TVN-u, tych kłamstw, zakłamania jednej obłudy Trzaskowskiego, drugiej, proszę Państwa, Dudy, czwartej, proszę Państwa, Bosaka, który pieprzy o wszystkim, tylko nie o tym, co trzeba. Dzisiaj jasno i wyraźnie trzeba Polakom miejsc pracy, stabilizacji, trzeba rozwoju przemysłu, trzeba rozwoju, proszę Państwa, polskiej przedsiębiorczości, mikroprzedsiębiorczości, ochrony miejsc pracy, stworzenia warunków do tego, żeby w Polsce można było funkcjonować. Nie okradania narodu podatkami, gdzie 86% podatków oddajemy z dochodu, proszę Państwa, na skarb państwa, pośrednio w podatkach, od prądu, od gazu, od światła, od telefonów, od, proszę Państwa, wszystkiego, co się da. W paliwie, wszędzie, wszędzie płacimy podatki. Czy wy tego nie widzicie, ludzie? Jak jesteśmy permanentnie okradani? Czy w takim państwie chcecie funkcjonować? Iluzji i abstrakcji? Tak się po prostu nie da funkcjonować. Więc panie Bosak, skończ pan pierniczyć i chodzić na strzelnicę, bo jeżeli pan byłbyś wielkim narodowcem, to zacząłbyś pan od podstawowej rzeczy. Od raportu Nikowskiego i masowego trucia Polaków poprzez 500+, poprzez kwestię związaną z mikro, makro przedsiębiorczością i odbudowaniem tego, co jest najważniejsze dla Polaków, a więc odbudowaniem przemysłu. My dzisiaj nie mamy roweru, nie mamy, proszę Państwa, odkurzacza polskiego, bo Zelmera już sprzedali. Nie mamy nic kompletnie polskiego. Gdzie mieliśmy w 1989 roku, proszę Państwa, stocznie, mieliśmy PGR-y, mieliśmy produkcję na wysokim poziomie, gdzie mieliśmy wszystko. Można mówić, że wtedy ten system był zły. Wystarczyło go tylko i wyłącznie zmodernizować i tylko i wyłącznie zadbać o rynek wewnętrzny Polski. Byśmy byli dzisiaj krajem bogatszym niż Szwajcaria. Sprzedaliśmy kopalnie, sprzedaliśmy huty, sprzedaliśmy stocznie, sprzedaliśmy, proszę Państwa, ziemię, sprzedajemy rolnictwo. I to kto to robi? Naród polski, bo wybieracie między, proszę Państwa, tryplem, między rzeżączką, i, proszę Państwa, między syfem. Więc żyjecie w iluzji, że jesteście wolni, że jesteście w państwie demokratycznym, że macie możliwość wypowiadania się. A dzisiaj 500+ to jest tylko i wyłącznie szubienica dla tych ludzi, którzy nie dość, że są zadłużeni, to powodują jeszcze sytuację, że im się po prostu tym matkom, które mają po trójkę, po czwórkę dzieci, nie chce pracować, bo mówią, po co, nam się nie opłaca, pójdziemy jeszcze na czarno, dorobimy. Po co pracować? No przecież będziemy siedzieli. Państwo ma stworzyć warunki, miejsca pracy, przemysł, odbudować to. Jeżeli państwo będzie miało wpływy budżetowe, poważne wpływy budżetowe z przemysłu i z produkcji i z tego, co zostanie wypracowane, wtedy można tworzyć warunki socjalne. Nie porównujmy się z Niemcami. Do Niemców nam daleko. My możemy się porównywać, że nikt tak nas nie zrobił w ciula jak nasz własny rząd. Nie dofinansowujemy naszych polskich przedsiębiorców, ale dofinansowujemy, proszę Państwa, Chińczyków, dofinansowujemy Niemców, Mercedesa im budujemy, dokładamy im 50 milionów do budowania Mercedesa, przekazaliśmy im grunty pierwszej i drugiej klasy pod Legnicą, pod budowę fabryki Mercedesa. Dzisiaj, proszę Państwa, na wykrotach przychodzą Chińczycy, którzy chcą nam budować akumulatory do samochodów elektrycznych, za granicą samochody, a u nas akumulatory, które są niebezpieczne w przypadku skażenia środowiska. Cała, proszę Państwa, okoliczna wieś musi się wyprowadzić. W związku z powyższym za miskę ryżu, tak co powiedział mi ten Morawiecki, za miskę ryżu w tych zakładach będziecie zapierdalać zagranicznych, a oni będą tworzyli iluzję, że stworzyli wam warunki do pracy, demokrację i macie przecież fantastyczną rzecz. Naturalnie. Trzeba współpracować z którymiś krajami i uważam, że z Chińczykami powinno się współpracować i z Rosją. Współpracować, proszę Państwa, z kierunkami tam, gdzie są Słowianie, Białoruś, Rosja, współpraca w zakresie wymiany towarowej, a nie, proszę Państwa, z Amerykanami. Do 21 roku, do stycznia mamy podpisane jeszcze umowy na dostawę gazu z Rosji. Rynek rosyjski, który sprzedaje nam gaz swój na teren Rzeczypospolitej Polskiej, my jesteśmy odbiorcą tylko i wyłącznie 4%, dokładnie 4% gazu wyprodukowanego przez Rosję.
Czy my ten gaz będziemy od nich brali, czy nie, to wiecie co? Mają nas w poważaniu. Ameryka i zamieszki w Ameryce mogą spowodować przerwy w dostawie gazu skroplonego, który jest jeszcze droższy aniżeli gaz rosyjski. A więc zastanówcie się, co będzie na jesień, jak nam Amerykanie gazu nie dostarczą, a Rosja powie, że nam nie będzie sprzedawała, bo się skończyły umowy, idźcie sobie do Amerykanów. I wtedy zobaczycie, jak wszyscy te piecyki powymieniali na piece gazowe, zobaczycie, czym się będziecie ogrzewali. Wtedy zacznie się problem poważny, ponieważ u nas jest metoda skłócania się ze wszystkimi i o wszystko. Nie potrafimy prowadzić polityki geopolityki, polityki międzynarodowej. Skłóciliśmy się z Rosją, zrobiliśmy poważną awanturę i to PiS zrobił, tak? Pod taką narracją, że przecież Rosja to nasz wróg. Ruscy to by nas jak chcieli, to przykryliby nas czapkami. Dzisiaj rolniczo, ekonomicznie i militarnie. To już nie mówię o Rosji, a nie chcę wspominać, co by się działo tylko i wyłącznie jakby Białoruś nas zaatakowała. Więc nie joczcie pisowcy, bo jak dojdzie do konfliktu zbrojnego, Amerykanie nas w dupie będą mieli i czytajcie dokładnie, co się dzieje. Znowu Amerykanie przerzucają nam swoje wojska, za które my musimy z budżetu naszego krajowego zapłacić i będziemy nawet, proszę Państwa, płacili za ich wyżywienie, bo oni sobie importują żywność z Ameryki. Oni nie jedzą tego, co tutaj w Polsce jest, bo nikt normalny kurczaka za 3,17 nie kupuje. Normalnie, gdybyście przebadali tego kurczaka na zawartość antybiotyków, zawartość tego syfu, chemii, która tam się znajduje, plus glifosatu w tej żywności, w tym kurczaku, który przyniesiecie do własnego domu, z tych 500+, proszę Państwa, to zobaczycie, jak dali wam pieniądze i jeszcze jak was trują. Za własne pieniądze. Więc jeżeli ktoś nie rozumie, co jest grane w tym kraju, to naprawdę nie wypowiadajcie się. Po drugie, już ZUS nie wypłaca zasiłków pogrzebowych. Już zakłady pogrzebowe w tej chwili, proszę Państwa, robią pogrzeby za kredyt. Ponieważ biorą, podpisują umowę z rodziną, przejmują dokumenty i oni się rozliczają z ZUS-em. Tylko ZUS im nie refunduje tego. Mój kolega ma zakład pogrzebowy. 50, proszę Państwa, pogrzebów już jest na dzień dzisiejszy mu niewypłacone. W związku z powyższym za chwileczkę zadławicie się własnymi, proszę Państwa, iluzjami tej władzy.
Trzaskowski, Trzaskowski, ty jesteś super, super idiot. Super. Taki sam jak Duda i ta cała reszta tych wszystkich polityków. Jesteście super idioci. 1000 plus wydajecie. 1000 plus. Z czego? Od Niemców znowu weźmiecie, będziecie nas znowu zadłużać, będziemy wspierać niemiecki kapitał i kupować truciznę w niemieckich marketach. Zrobiliście kolonię. Nikt nie mówi o stworzeniu warunków, nikt nie mówi o odbudowie Polski, nikt nie mówi o zbudowaniu polskich przedsiębiorstw, polskiej przedsiębiorczości, żeby rozwijała się, żeby była stabilizacja, o myśli technologicznej polskiej. Sprzedajemy patenty, sprzedajemy wszystko za granicę, nie wspieramy niczego. Zobaczcie na przykładzie Łągiewki z Kowar, który wymyślił zderzak. Ten zderzak, proszę Państwa, ten człowiek został z tego patentu okradziony i sprzedany został przez innych ludzi, przez właśnie masonów, został sprzedany do Formuły 1. I dzisiaj w Formule 1 ma zastosowanie. To wymyślił człowiek, Polak w Kowarach, gdzie polski rząd nie dał możliwości wprowadzenia, gdzie mogliśmy na tym zarabiać. Nie, bo ktoś musi zawsze na Polaku zarobić, bo Polak jest głupi i daje się okradać, bo wiecie, kto rządzi Polakami? Masoni. Masoneria, Deep State dokładnie rządzi tym krajem, a wy wspieracie tych ludzi tylko i wyłącznie dlatego, bo dadzą wam 500+. Niestety. Prawda jest taka, że za te 500 plus sprzedajecie się sami, zadłużacie własny kraj, a wasze dzieci i wasi potomkowie będą przez dwa pokolenia to spłacać. Jeśli się nie obudzicie, to zobaczycie, co wy narobicie. Jak wy wierzycie w takie właśnie rzeczy, że można, że jesteśmy krajem tak bogatym, że możemy sobie siedzieć w domu, a oni będą dawali nam 500 plus, to przepraszam, ale nie jesteśmy Dubajem. Nie jesteśmy Dubajem. Na razie Dubaj to wydobywa sam. My możemy wydobywać, ale nie, bo mają u nas Amerykanie. Amerykanie mają dostęp do naszych złóż naturalnych, dostęp do ropy. Mamy ropę, mamy złoża naturalne i nie korzystamy. Nie zastanawia was to? Nie zastanawia was dlaczego? Dlaczego jesteśmy zadłużani? Dlaczego KGHM, proszę Państwa, tak, a nie inaczej funkcjonuje? Zastanówcie się. Dlatego, że służby obcego kraju, agentury amerykańsko-izraelskiej okradają polski kraj. Okradają was za jeszcze waszą aprobatą i waszą zgodą. Więc przedsiębiorcy <clears throat> muszą mieć warunki, ale nie można z tym rządem się dogadywać, tak jak ja to mówi tajno. My wam wypłacimy, niech nam wypłacą pieniądze, a my poprzemy Dudę. A więc dalej, proszę Państwa, będziemy w układzie i w kleszczach masonerii, która będzie wyprowadzała pieniądze i dalej będziemy się godzili, żeby rządzili nami, proszę Państwa, oszuści. Trzeba zmian, trzeba poważnych zmian i tego trzeba dla wszystkich Polaków. Pozdrawiam serdecznie.
I myślę, że wyjaśniłem wam, że każda matka zamiast siedzieć w domu, gdyby państwo polskie stworzyło warunki i stworzyłoby przedszkola, stworzyłoby żłobki, każda matka poszłaby chętnie do pracy, jeszcze jakby miała warunki zarobkowe, że zarobiłaby 3 czy 4 tysiące złotych i przyszłaby do domu, proszę Państwa, i przyniosła wartość dodaną, to lepsze to by było dla niej niż te 500 złotych. Zastanówcie się, wy ci, którzy, te matki, które biorą te dzisiaj 500 złotych, naklepiecie dzieciaków, narobicie tego wszystkiego, stworzycie im piekiełko na ziemi, a przyjdzie starość, kto wam wypłaci emeryturę? Emerytura za 500 plus nie jest wypłacana, więc się zastanówcie. Pozdrawiam serdecznie.